Siemanko, z tej strony Szczurek PL2, dzisiaj jestem z...
Kapim.
Jesteśmy na trybie GTA. Drugi odcineczek. Dobra, <laughs> nie mamy itemów. Schowaliśmy do Ender Chestów, bo by nas pewnie zabili. Ale na końcu, w ostatnim odcinku pójdziemy.
No, pójdziemy. Pewnie będziemy mieli wtedy ze 40 tej takiej karabiny, więc pójdziemy.
<laughs> No, może, dobra, chodź na Europę. Na Europa... No to pierwsze, na to pierwsze, na to pierwsze. Jesteś? Jesteś.
Ja jestem na dachu jakiegoś czegoś.
Tepaj się do mnie. A wiem, gdzie ty jesteś, tepaj się do mnie. Typy, A, spacja i nikt, nie? Bo wiesz. <laughs> O kurde, mam kolta już na start, nie?
No. Co masz?
Mam już pistolet. <laughs>
Ja
Ja nie mogę, już mam pistolet.
Jaki pistolet?
Taki słaby, taki jeden pistolet, nie?
Podaj. Aha, też są takie.
Gdzie ty jesteś, stary? O, mam amunicję do...
Tutaj jestem.
No, coś nie widziała. O, jesteś, dobra. Takie czary mary, nie? Dobra. Tam jest chyba typek. Dobra, nie będę tutaj pieprzyć na wstępie, więc idziemy. O, czekaj, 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 u góry. Tam jest typek jakiś, tam jest jakiś typek. Chowaj się na shift.
Ty go zabijesz.
Na shift dawaj, na shift.
Czemu? Ja go widzę. On nie ma nic. On ma tylko jabłka.
Czekaj, biję go. Biję. What the fuck?
On granat rzucił odłamkowy.
What the fuck? Ja, no, ej, zabiłem go, dobra, chodź za mną. Ciekawe, skąd on wytrzasnął granat, wiesz? <laughs> Tak na serio.
Ja też miałem granat odłamkowy, bo znalazłem go w skrzyni.
Trzeba mieć fuksa małego. Dobra, czekaj, tu jest skrzynia.
No.
Co my tu ciekawego mamy? Nie mogę jej otworzyć! Dobra, idziemy na górę.
A ja nie miałem pełnych HP, bo mi pół głoda brakuje, żebym miał pełne HP.
Mogę ci dać jednego chlebka, jakbyś miał mało.
Ej, to jest typ, to jest typ! On ma pięć, on mnie zabije.
Widzę! No kurde! Skubany giń! No zabił mnie! <laughs> Ja pistolet swój mnie zabił, dobra. Dobra, idziemy. Miałam swój chlebek, ale okej, dobra, bez sprinta. Dobra, Kapi. Chodź, idziemy na 1, 1, 1, dobra. Jestem na boisku, tepaj się do mnie.
Czekaj, ja tu...
Jestem na boisku i tu ja wiem, że tu jest dużo trochę skrzyń w niektórych miejscach.
A ja widzę skrzynię. Widzę kolejną skrzynię, więc chociaż jedną wezmę.
What the fuck? Ja się tepam do ciebie, okej? Typy A, P4, 3, P 3, rysy, K, y, dobra. To fuck, o, aha, jest, dobra, dobra. Czekaj.
T, P, A, C, C, E, P, T.
Dobra, je. No super, tam się jakiś typek pojawił! Yeah, udało się. On już tak do mnie biegł tam, nie?
A miał coś?
Nie, i tak chciał mnie z łapki. <laughs> A ja tak nagle wyciągam minigana i jeb mnie. <laughs> No czekaj, czekaj.
A ja widzę typa, nie?
Dobra. Się taki trochę króciutki od... Gdzie ty jesteś?
Ja jestem... O, no, naboje do karabinów mam.
A gdzie ty jesteś, stary?
Ten koło tych jajek dragona.
Stary, gdzie ty jesteś?
No ja pierniczę.
Znikłeś. A, tu jesteś.
Tu jestem.
A, to ty? To nie ty! On ma karabin! Goni mnie gościu z karabinem.
Nie mam plecy zrobię.
O kurde, on ma karabin. Pip, dobra. Idziemy teraz wszystko na spokojnie, tak.
Kurde.
No kurde mać! 2 HP prawie. Zabij go.
On nie umie we mnie strzelać.
Co?
Ej, on we mnie nie mógł trafić.
Zabiłeś go?
Nie.
Jezus, uważaj! Typek ze snajpą! Czekaj, jak on straci itemy, to będzie super.
Ja pierniczę.
On ma pałkę! Mamy przerąbane, zdedałem.
Ile ma HP?
<laughs> Zdedałeś? Dobra, idziemy jeszcze raz.
Dobra, to ja się do ciebie tepnę.
Dobra, to się tepaj.
A ja 25...
Tepaj się! Jestem jakim...
A ja mam 25 monet. Chyba ja sobie kupię pałkę. Ja sobie wezmę pałkę.
Tepaj się, tepaj się.
Czekaj, ja sobie biorę pałkę. Ej, też weź pałkę. Co?
Nie, no dobra, znaczy nie, ja na razie nie biorę pałki.
Dobra, to pod koniec odcinka może, co?
No i w następnym odcinku, okej, a kiedy będzie w ogóle ostatni odcinek? Masz jakiś pomysł? Za dwa?
Ja nie mam.
Nie chcę się robić jakiejś wielkiej serii z tego GTA, ty?
Nie.
No mi te, no, typy A, C, C, E, P, aha, sorry, mi się skojarzyło z inną grą. Bo trochę inny.
Aha.
Aha, dobra, chodź za mną. Nie sprintujemy, bo tylko tracimy głody, to chyba wiadomo, tak? Dobra. A wiesz co, że łyżej ma w Minecrafcie takie coś jak CSGO, coś podobnego, nie?
No. Ja ostatnio sobie kupiłem Redline'a z 4 naklejkami, przetestowany w boju.
Było fajne.
I kupiłem sobie...
O! No bo ja na shotguna.
I też ja sobie kupiłem na przykład, jak się nazywa, M4A1S.
Jakiś typek idzie, jakiś typek idzie, uważaj na shift, na shifcie, na shifcie, na shifcie.
O kurde, ile ich tam jest. Czekaj, tak na shifcie dawaj. O, tutaj kurde.
No na shifcie. Idziesz bardzo na shifcie.
Idzie!
A, goni mnie! Ja sprintuję!
On nic nie ma! On nic nie ma! Dawaj, bijemy na niego! Bijemy go, on nic nie ma, stary.
Czekaj, ja plecy zrobię. <laughs> No. A ja mi
Jezus, kurde, on ucieka. Nie, nie goń go, nie goń go, bo to na nic. On ma jakiś karabin?
No. Nie, nie ma. Ale dał mi 16 naboi do snajperek.
Dobra, to nice. Mam się czym podzielić jakby. Jak przeżyjemy, co się raczej nie stanie.
No. <laughs> Nie bij go, nie.
Ja napisał Pawio Soj. Czekaj, pokażę mu sojusz, tak nagle go zacznę bić.
Nie bij go, nie bij go.
Czemu?
Dał mi naboje dał mi naboje.
Gin! <laughs> Pomóż! Pomóż mi go zabić! Jezus, nie mnie, tylko go! Czekaj, chcę zabić...
No nie sprintuj.
Ej, on ma ten. No kurde, skubany, ucieka! Czekaj, dednie. No Jezus, nie bij, tylko tego typa, stary.
No weź go zostaw. I że on...
Nie, no ja chcę go zabić. On dednie, on dednie, on dednie. <laughs> Typek dednie, typek dednie.
Ty jadę po skrzynkę.
<laughs> Dobra.
Aha, tu nie ma skrzynki.
Typek dednie, typek dednie. Dedaj, dedaj, <laughs> Pawlo, dedaj. Typek dednie, typek dednie. Jezus, kurde, pomóż mi! Yeah! Zabiłem go! Dobra, o kurde.
Nie wiem, gdzie ty jesteś.
Jezus, tepaj się. Mam trzy głodki. <laughs> Jakiś Steve do mnie idzie.
O ja pierniczę.
<laughs> Gdzie ty jesteś?
Ja jestem... Chyba cię widziałem.
Gdzie ty jesteś, stary? Ty się tam bijesz?
Nie bije się.
Biję się z typem. Czekaj, biję się z typem.
Weź mnie zaakceptuj.
Zabił mnie! <laughs> Czekaj, zabił mnie.
Ej, ty się tepaj do mnie, tepaj się do mnie.
Typy A, typy A.
No po prostu ukośnik i strzałka do góry. Albo dwie strzałki do góry.
Czekaj, typy A. Jezus. What the fuck, jaki ty masz nick? <laughs> Napisuj na czacie.
No Jezu! Nie umiesz zrobić ukośnik i strzałka do góry, tak żeby było T, P, A, K, K4, C, P, 4, S, K, Y, Y.
<laughs> Piszę.
Nie umiesz tego zrobić?
Jezus, napisz coś na czacie.
No Jezu, ukośnik i strzałka do góry! Czego w tym nie rozumiesz?
Nie, nie ma, bo ja piszę, że jest błęd. No dawaj, napisz coś na czacie.
Jezu, wiesz...
No Jezus, ale to nie działa, ja wiem, jak to robić, bym wiedział, debil.
Jezu. No wątpię.
No Jezus, napisz coś na czacie, to jest takie trudne.
Dobra, ja już jestem tutaj, jestem to spawnie.
A ja się właśnie teleportowałem. Kurde. Ja sobie dupną mam kampę.
Ja biorę chyba ten pistolet. Ja bierzemy ten pistolet?
Jezus, tepaj się do mnie, stary.
Jezu, nie, bo ja mam ten. Czekaj, kupię sobie jedzenie.
Się do mnie tepaj.
Dobra, czekaj, tylko sobie kupię jedzenie i to dużo jedzenia.
No. Na zapas. Ej, zaraz, ej, w sumie to już musimy kończyć. Dobra, ja idę do ciebie na spawn, nie?
No.
Typy A, K4, cypy... Aha, czekaj, co ja przecież mogę napisać spawn. Spawn. Okej, dobra, zaraz będę. Dobra.
To kończymy w banku, nie?
Dobra. W banku, jak w sranku, jak zwykle, nie? Dobra, nie macie. Ale pozdro, okej, nie macie. O, dobra, jesteś. C, R, S, K, Y, a dobra. Dobra, ten odcinek był końca. Mam nadzieję, że się podobał. Łapki w górę oczywiście. Nara, subskrypcję, kapi, pożegnaj się.
Narka.
No pa.